Witam. Oczyszczenie Agnieszki. Agnieszka. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które odcinają Agnieszkę od wszystkiego, co jej szkodzi, od wszystkiego, co by jej chciało zaszkodzić, w tym wcieleniu i wszystkich pozostałych. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wpalają się w ten odcięty od Agnieszki portal, wpalają się do wewnątrz tego portalu, do środka, całkowicie do środka i od środka, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską energię miłości i światła, światłość. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ślady energetyczne tego portalu, wpalają się do wewnątrz tych śladów, idą tymi śladami do źródeł tego portalu, wpalają się w każde z tych źródeł, do środków, całkowicie do środków, we wszystkie, w każde. Do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską energię miłości i światła w światłość. Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w te odcięte od Agnieszki podpięcia i podczepy, idą tymi już odciętymi podpięciami i podczepami do ich źródeł, wpalają się w każde z tych źródeł do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską energię miłości i światła w światłość. Boże, proszę Cię o laserowe promienie boskiego światła, które odcinają Agnieszkę od wszystkiego, co jej szkodziło, całkowicie od wszystkiego. Wszystko, wszystko całkowicie odcinają. Anioły, proszę, posypcie negatywne myślokształty Agnieszki białym boskim proszkiem. Niech się rozpuszczą i spłyną w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek.
Boże, proszę Cię o promienie boskiego laserowego światła, które wchodzą w ślady energetyczne tych negatywnych myślokształtów Agnieszki, idą tymi śladami do źródeł tych negatywnych myślokształtów, wpalają się we wszystkie te źródła, do środków i od środków, eksplodując boską energią miłości i światła, wypalają wszystko, co wyrzekło się Boga, rozpuszczają to i przemieniają w boską energię miłości i światła w światłość. Boże, proszę Cię o bardzo mocne cyklony energetyczne, które wyciągają z Agnieszki, z tego wcielenia i z wszystkich pozostałych teraz jednocześnie, wszystkie energie, które się do niej przedostały, wszystko co negatywne, obce byty, obce energie, obce osobowości, wszystko co obce, co przedostało się do Agnieszki, zostaje energetycznie wyciągnięte bezpośrednio na drugą stronę, w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Wszystko, wszystko. Boże, proszę jeszcze mocniejsze cyklony energetyczne, które wyciągają wszystko, co obce. Wszystko to, co obce, co się do Agnieszki przedostało, zostaje wyciągnięte energetycznie bezpośrednio na drugą stronę, w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę Cię o cyklony. Boże, proszę o wypełnienie pustki po tym wszystkim boską, bezwarunkową miłością i światłością. Niech światłość boska wypali cały mrok, który Agnieszce szkodził i wszystkie źródła tego mroku, skąd ten mrok pochodził. Wszystkie. Boże, proszę Cię o cyklony energetyczne, które wyciągają z Agnieszki, z wszystkich jej wcieleń, teraz jednocześnie wszystkie błędne wzorce myślowe. Wszystkie te wzorce myślowe, które jej szkodziły, zostają wyciągnięte z wszystkich wcieleń bezpośrednio na drugą stronę, w miejsce ich przeznaczenia, gdzie zostaną przetransformowane w boską, bezwarunkową miłość i światłość. Boże, proszę wypełnienie pustki po tych wzorcach boskimi wzorcami, boską, bezwarunkową miłością i światłością. Niech światłość boska rozświetli mrok, który jej szkodził i wszystkie źródła, skąd ten mrok pochodził.
Boże, proszę Cię o promień białego, boskiego, laserowego światła, który wchodzi przez czakrę korony Agnieszki, idzie wzdłuż przez całe jej ciało aż do ziemi. Ja ten promień rozszerzam. Ten promień, rozszerzając się, wypycha poza jej ciało wszystko, co jej szkodziło, całkowicie wszystko, a wszystko, co wypchnięte, idzie w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek. Anioły, proszę Was o wyregulowanie wszystkich żywiołów Agnieszki. Dziękuję Wam, kocham Was, dzięki. Boże, proszę Cię o bezpośrednie podpięcie Agnieszki w tym wcieleniu i wszystkich pozostałych, wszystkie wcielenia teraz jednocześnie, bezpośrednio do centrum źródła boskiej, bezwarunkowej miłości i światłości. Niech ta światłość boska wypali mrok, który jej szkodził i wszystkie źródła, skąd ten mrok pochodził. Boże, proszę o ochronę, osłonę i opiekę dla Agnieszki. Boże, dziękuję Ci i z całego serca kocham Cię. Dzięki. No i myślę, że załatwiona sprawa. Myślę, że jest dobrze, będzie tylko coraz lepiej. Pamiętaj o tym, Agnieszko. Naprawdę, ma być tylko coraz lepiej. My kreujemy naszą rzeczywistość. Mamy sobie wyobrażać, że będzie cudownie i wspaniale. Jeżeli przychodzą ci jakieś negatywne myśli, najprościej co można zrobić, spalam tą myśl. Spalam energetycznie, jej nie ma. Po prostu. I w ten sposób myśleć pozytywnie, będzie dobrze, musi być dobrze. Jeżeli uważasz, że ci to pomaga, że to, co robię, ma jakąkolwiek wartość, możesz mi wpłacić dobrowolną darowiznę. Pod nagraniami zawsze tam zamieszczam numer konta. Z góry dziękuję. Życzę powodzenia. Musi być tylko coraz lepiej. Pamiętaj o tym. Jest dobrze, a będzie tylko coraz lepiej. Powodzenia.